Organizatorem naszego wielkiego święta Międzynarodowego Festiwalu Folkloru Ziem Górskich jest miasto Zakopane. I dziś, kochani, mamy przyjemność i zaszczyt pourodzać z naszym gazdom tego pięknego miejsca, jakim jest Zakopane, z burmistrzem panem Leszkiem Dorulą. Dzień dobry, panie burmistrzu, witajcie.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Panie burmistrzu, tak naprawdę syćka cekome my, górole, mieszkańcy Podhola, na to nasze wielkie święto, ale czym dla was jest to wielkie nasze święto?
O, to jest takie przeżycie, że się od razu trochę człowiek wzrusza, bo to jest takie nawiązanie do całej tej tradycji i tego, co nam przekazywali nasi przodkowie, nasi ojcowie, dziadkowie. I to jest piękne, jak możemy się wspólnie spotkać, świętować wspólnie i powspominać sobie te czasy, kiedy nas uczyli tradycji, kiedy nas uczyli tego folkloru, kiedy nam szyli te ubrania piękne, żebyśmy mogli się w nich pokazać. I ja się też temu dziś tak ubrał, żeby podkreślić, że jest właśnie z tej ziemi.
I właśnie chwała wam za to, bo zawsze jak obserwuję wasze wystąpienia, obecność wśród zacnych gości, nie wstydzicie się swojego pochodzenia, nie wstydzicie się swojej tożsamości i to jest w nas taka siła, że idziemy z głową dumnie podniesioną do góry, bo to jest nasza ziemia, która nas nauczyła i tych własnych wartości, własnych chwil. Powiedzcie mi, bo tak naprawdę wydawałoby się, że co roku jest ten sam festiwal, ale tak naprawdę za każdym razem jest inny. W tym roku też coś innego nam wnosi. Jest tematem takim głównym macierzyństwo i rola kobiety w ognisku domowym. Ja bych tu na pewno chciała podkreślić, jak ważna jest rodzina, a szczególnie w tych czasach.
Tak, i my to chyba najbardziej pokazujemy, my górale. Dla nas to jest podstawowa komórka. Rodzina to jest coś taką wartością dla nas, że my sobie nie wyobrażamy naszej wspólnoty, społeczeństwa naszego góralskiego bez rodziny. No to przecież wszystko stworzyło się w rodzinie. Począwszy od tego w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, jaką nas uczyli, klękając przypuścili, a spote po tą tradycję, a spote po te tańce i po tą wszystką po te wszystkie zachowania, które w sobie już mamy. I my się chcemy tą tradycją dzielić, a przecież taką tradycję podtrzymujemy nie ino my, górole tu podhalańscy, ale tyż górole z całej Polski i z całego świata. I to jest przecież piękne, że to właśnie tu w Zakopanem ci górole z całego świata roz do roku się spotykają. Że chcą pokazać nie ino ten swój folklor, ale właśnie tą swoją tradycję, te swoje rodziny, właśnie to swoje przywiązanie do całości tych wartości, które każdy w sobie ma. A my mamy naprawdę piękne wartości i piękną tradycję i możemy być z tego dumni i ja jest z tego dumny.
Mamy być rzeczywiście z tego dumni i to jest takim naszym chyba zadaniem, obowiązkiem dzielić się i promować, tak jak pan burmistrz powiedział. Kochani, także w trakcie tego naszego ważnego święta spotkamy się. To jest święto bez granic, bez barier, ino święto góroli całego świata. Pytamy pięknie.